Dzień dobry, dzisiaj dla odmiany postanowiłem nagrać filmik, co się może komuś do czegoś przydać. Przynajmniej dla ludzi, co używają produktów JetBrainsa, takich jak IntelliJ. No i pierwsza przyszłość, która jest główną zaletą IntelliJ'ów, to nawigacja wspaniała. Po pierwsze, te taby trzeba sobie wyłączyć, bo one do niczego niepotrzebne. W preferencjach editor tabs trzeba tu wpisać bezbłędnie i znaleźć tu w editor i wziąć placement none i nie ma. A jak chcesz sobie wejść w jakieś pliki, w których nie byłeś, to masz Ctrl E czy tam Command E i masz tu recent files i tu też możesz sobie filtrować po tym, co wpiszesz. Jeżeli nie wiesz, jaki skrót jest do czegoś, to masz tutaj help, find action, recent files na przykład i od razu jest skrót obok pokazany. Zresztą tu też jest, jak już to otworzysz. Oprócz tego oczywiście wyszukiwanie po klasach. U mnie to jest Command N albo Ctrl N i nie wiem, jakiś exception. Trzeba to dobrze wpisać. Trochę jest. Nie wiem, jakiś... Nie trzeba całego wpisywać i co fajne, na przykład jak mam header, AWT, argument, resolver, to mogę sobie wpisać. O, ktoś do mnie pisze, trzeba to wyciszyć. Ja nie zamawiałem. Może to nie do mnie było, tylko ogólnie. Tylko samymi pierwszymi literami można się posługiwać, czyli na przykład H, J, A i masz tutaj. A jak, nie wiem, nie pamiętasz całości albo nie wiem co, dlaczego masz dużo, co się tak samo zaczynają, to na przykład mam tu jakiś QR coś tam i mogę, no to w sumie, no to jest zły przykład, ale mogę wpisać mem i później i. Także elegancko można szybko, jak się zna nazwę, na przykład LRT mam tutaj jakieś i tu już mogę sobie LRT controller na przykład cały. O, wyszukiwanie dwa razy shift to jakikolwiek plik, jakiś tam, nie wiem, pom.xml pewnie mam. O, No oczywiście jakiś tam Ctrl Tab, żeby przechodzić też między ostatnimi otwieranymi, to też się otwiera z shiftem do góry, no tak samo Ctrl E, tu można strzałkami. Elegancko. Samo chodzenie tutaj kursorem, żeby myszki nie używać, bo myszka to trzeba po nią sięgnąć i wklikać i trafić, to tutaj też nie wiem, albo Alt, albo Ctrl 1 przechodzi tutaj na listę. Klikniesz Enter, to od razu tu wchodzi, ale możesz też kliknąć Escape, to też wraca jakiś tam Alt F12 i ci się terminal otwiera. Także pomaga ci to przyspieszyć swoją pracę. Dzięki temu szybciej zrobisz zadanie i potem masz czas na YouTube'a. W pracy. No i tak trzeba 8 godzin wysiedzieć i normę wyrobić story pointów. Także za wiele się programista od robola w fabryce nie różni. Może bólem pleców się różni. Jeszcze jedna rzecz z nawigacji też wspaniała, czyli wyszukiwanie czegokolwiek w tekście. Tutaj to jest Ctrl Shift F, nie wiem, jakiś token i bardzo fajnie znajduje, w jakich to plikach było użyte. Można ograniczyć, czy to we ścieżce jakiejś, czy w całym projekcie, czy w module, czy czymkolwiek. Od razu jest podgląd, można sobie wejść. Wspaniała rzecz. Kolejna przyszłość, chyba moja ulubiona, czyli Scratch File. To jest chyba Ctrl Shift N. Nie. Alt N. Nie. Ctrl N. O. Tak, tutaj Ctrl Shift N. Wpisywałem command i na przykład Java. I co to robi? Dodaje plik, który nie jest dodawany do projektu. Czy jak chcemy coś sobie sprawdzić, na przykład, nie wiem, czy według Javy on jest literą is alphabetic. O, is alphabetic. Odpalić też można skrótem Ctrl Shift F10. Trzeba poczekać, aż się zbuduje. O, i jest. To nie tylko wykonywalne i tutaj też można oczywiście z projektu używać. Nie wiem, co ja mam tutaj. JWT serwice. Nie mam impla. No nieważne. A, pewnie nie jest publiczny. No ale tak czy siak można z projektu pliki też tutaj używać. Niektórzy wolą sobie test do tego zrobić, żeby sobie w teście odpalić, później mają w teście, że coś jest, a więc nie wszystko chce się testować, później trzeba pamiętać, żeby z testu wywalić, jak to jest niepotrzebne. A tak sobie scratch file, o nim zapominasz i jest wspaniale, do żadnego gita się nie dodaje. Polecam, polecam. Oprócz tego, że można właśnie wykonywalne, to można jakiegoś JSONa, jakiegoś tam wkleić sobie, co ci wyszedł, albo sobie go zrobić i potem skopiować i gdzieś go wkleić i masz tutaj od razu formatowanie i wszystko jest elegancko. Też się nigdzie nie zapisuje w projekcie, nie trzeba pamiętać, żeby tego wywalać przed commitem. Polecam. Trzecia wspaniała rzecz to inject language or reference. Czasami trzeba tylko w stringu po prostu napisać jakiegoś JSONa albo XML-a albo coś. No czasem tak bywa. Nie oszukujmy się. I robić to ręcznie, escape'ować każdy ten, jak on się nazywa, apostrof, cudzysłów, cudzysłów. I na przykład, że kaczka, znowu trzeba escape'ować, równa się, znaczy nie równa się, ale dwukropkuje się dziwaczka, żeby się tutaj nie pomylić przypadkiem. O, i teraz trzeba jeszcze zamknąć normalnie. No i jakiś większy tutaj tworzyć JSON. Nie jest to wygodą w żadnym razie i nie wiadomo też, nie podpowiada IntelliJ, czy ja tu nie popełniłem jakiegoś błędu w składni JSONa, a robimy tak. Alt Enter, ups, nie to chciałem zrobić. Przepraszam. Ctrl Z też działa, wspaniała przyszłość. Inject language or reference. No i tu JSON daję. I potem mogę sobie co zrobić? Alt Enter. Jeszcze się dodaje takie coś, żeby wiedział IntelliJ następnym razem, albo ktoś, że to JSON. Znaczy nie wiem, czy to tak działa. No dodało się, to dodało, trudno. I teraz Alt Enter i pojawia mi się nowa opcja Edit JSON Fragment. I patrzcie, jaka magia. Tutaj mogę już sobie pisać normalnie. Nie wiem, ala ma psa i mogę sobie sformatować. Widzę, czy jest jakiś błąd, czy nie ma.
Tu się pokazuje, tu się pokazuje. Chcę zamknąć to Alt F4, nie, Ctrl F4. I mogę sobie jeszcze raz wejść, edit, nie ma już edit. No, to pewnie trzeba środek stringa, edit, no i dalej działa, także też wspaniała rzecz, może nie tak często potrzebna, ale się przydawa. I ostatnia rzecz, jaką pragnę pokazać, jest związana z debugowaniem. Niestety debugowanie robię myszką. Jeszcze nie dorosłem do debugowania, nie myszką. I to jest oto kalkulatorek, Evaluate Expression. The best rzecz. Mogę sobie sprawdzić, co się zrobi, jak wezmę tak, jak wezmę tak, jak wezmę tak, jak wezmę tak. Sprawdzę sobie, jaki jest wynik metody w trakcie działania. To akurat jest dość prosty przykład, no ale nie wiem, czasem na przykład musisz podać ścieżkę i nie wiesz, czy ona ma się zacząć ze slasha, czy z dwukropka, czy czegoś, czy jakoś ma się skończyć i dużo zachodu jest, żeby kod doszedł w dane miejsce. Więc jak już dojdzie, to możesz sobie sprawdzić, czy taka ścieżka działa, czy taka. Nie wiem, no na przykład. Albo co musisz zrobić z tym, co masz input. Czy masz do niego coś dodać jeszcze, żeby działało? No nie wiem. To już sam powinieneś lub sama. Nie no, baby tego nie oglądają. Wymyślić, co należy zrobić. Wyjątek też może polecić, ale to i tak nic nie psuje. Nawet wiesz, co możesz zrobić, to w ogóle jajca są input, możesz wstawić na 20 sobie. I teraz pójdzie dalej program, tak jakby to było 20. Zobaczycie. No, metoda od 10 to by było <laughs> 15 razy 10 to 110, a tu 210. No i puśćmy go dalej i co pokażę? 820, nie, 210. No sobie zmieniłem w trakcie debugowania. Co jest też fajne, to conditional breakpoint. Akurat teraz mi do dynki przyszło. Mogę sobie łapać breakpointa, jak input jest tylko 10. Zobaczymy, czy to działa. No, chyciło. A teraz niech nie będzie 10. I nie chwyciło. To szczególnie dobre, jak jest przetwarzana jakaś tam lista, nie wiem, jakichś danych ludzi i chcemy na przykład go Kowalskiego złapać w breakpointa i tam pozmieniać mu dane, <laughs> żeby były niespójne w bazie danych, to wtedy taki breakpoint i evaluate expression w sam raz. To by było na tyle z tych IntelliJ'ów.
Przydatne rzeczy, żebyście mogli więcej czasu w pracy zużywać na to, co chcecie, a nie na to, co musicie. Pracodawcy go nienawidzą. Teraz telefon zaczął plumkać, jak w komputerze wyłączyłem. Nie do wytrzymania te sprzęty. A ja kończę, zobaczę, czego ode mnie chcą. Bye bye.